Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego niektóre kobiety mają partnerów, którzy są głęboko zakochani, emocjonalnie związani, szczęśliwi i w pełni spełnieni, podczas gdy inne kobiety nieustannie zmagają się z intymnością, dystansem i cichą frustracją? Z męskim pożądaniem i dbałością o intymność wiąże się silny czynnik psychologiczny, którego większość kobiet nigdy nie poznała. Sekret tak subtelny, a zarazem tak znaczący, że kiedy mężczyzna go czuje, instynktownie pragnie być blisko, zatrzymać się na dłużej, sprawić przyjemność i jeszcze bardziej zacieśnić więź emocjonalną. Dziś zdradzę pięć podstawowych sposobów dbania o zdrowie intymne, które nie tylko wspierają ciało, ale także tworzą nieodpartą psychologiczną atrakcyjność w partnerze. Nie chodzi o kontrolę, nie chodzi o zazdrość. Chodzi o to, by dbać o siebie tak głęboko, że twój mężczyzna naturalnie będzie do ciebie lgnął, bez konieczności kiwnięcia palcem. Zostań ze mną do samego końca, ponieważ to, czym się teraz podzielę, ma moc całkowitej transformacji twojego związku intymnego. Opowiem wam coś, co wydarzyło się zaledwie kilka tygodni temu podczas konsultacji. Przyszła do mnie trzydziestoośmiolatka. Piękna, promienna, pełna życia. Nazwijmy ją Patricia. Usiadła i od razu zaczęła płakać. Powiedziała mi, że jej mąż już jej nie szuka, że czuła, że coś się między nimi zmieniło i nie potrafiła wyjaśnić dlaczego. Po kilku sesjach odkryliśmy prawdę. To nie był brak miłości. To nie była zdrada. To był intymny problem zdrowotny, o którym nawet nie wiedziała. Taki, który powoli podkopywał jej pewność siebie, a wraz z nim emocjonalną i fizyczną więź w jej małżeństwie. Kiedy nauczyła się odpowiednio o siebie dbać, wszystko się zmieniło. Jej energia się zmieniła. Jej pewność siebie wróciła. A jej mąż był oszołomiony. Nie tylko fizyczną zmianą, ale także tym, jak się zachowywała. Chcesz wiedzieć, co zrobiła? Słuchajcie uważnie, bo to zmienia życie. Po pierwsze, utrzymuj zdrowe P H okolic intymnych. Wiem, kochanie, brzmi to technicznie, ale pozwól, że to po prostu wyjaśnię. Twoje ciało jest inteligentne. Ma naturalną równowagę, która ma cię chronić. Kiedy ta równowaga zostanie zaburzona, wszystko inne wydaje się nie tak. Czy wiesz, że perfumowane mydła i irygatory pochwy niszczą dobre bakterie, które cię chronią? To tak, jakbyś usunął ochroniarzy z domu i zostawił drzwi szeroko otwarte. Mężczyźni podświadomie wyczuwają, kiedy kobieta jest zdrowa. To nie opinia, to biologia. Używaj letniej wody i bezzapachowych, neutralnych środków myjących, specjalnie przeznaczonych do pielęgnacji okolic intymnych. Jedna z moich pacjentek z Panamy napisała do mnie dwa miesiące temu, że po zmianie produktów higienicznych czuła się świeżo przez cały dzień, a jej intymność z mężem znacznie się poprawiła.
Zapytał ją nawet, co zmieniła, bo wydawała się bardziej promienna niż kiedykolwiek. Po drugie, i uważaj, bielizna ma większe znaczenie niż myślisz. Nosisz stringi codziennie? Z materiałów syntetycznych? Moja miłość to tworzy ciepło i wilgoć. Idealne środowisko dla infekcji. Oddychająca bawełna to twój najlepszy sprzymierzeniec. Oto, czego nauczyłam się przez ponad dwadzieścia lat doświadczenia. Kiedy kobieta czuje się komfortowo i zdrowo w swoim ciele, emanuje pewnością siebie, która doprowadza mężczyzn do szału. To nie koronka go pociąga. To pewność siebie, którą emanujesz, wiedząc, że twoje ciało jest zrównoważone i zadbane. Mam pacjentkę w Argentynie, która powiedziała mi, że gdy zaczęła nosić odpowiednią bieliznę w ciągu dnia i przebierać się po powrocie do domu, jej dyskomfort zniknął, a jej życie intymne stało się o wiele przyjemniejsze. A teraz numer trzy. Coś, co wiele kobiet całkowicie pomija. Dieta bezpośrednio wpływa na zdrowie intymne. Słyszałaś powiedzenie „jesteś tym, co jesz”, prawda? Ma ono tutaj większe zastosowanie niż myślisz. Produkty bogate w probiotyki, takie jak jogurt naturalny, kefir i fermentowane warzywa, pomagają utrzymać zdrową florę bakteryjną pochwy. Z drugiej strony nadmiar cukru sprzyja infekcjom drożdżakowym. Zrównoważona dieta z owocami, dużą ilością wody i mniejszą ilością przetworzonej żywności nie tylko poprawia samopoczucie, twoje ciało odzwierciedla to na każdym kroku, w tym w twoim naturalnym zapachu. A oto fascynująca informacja, której dowiedziałam się z badań. Naturalny aromat zdrowej kobiety zawiera feromony, które biologicznie przyciągają jej partnera. To nie romans, to chemia. Po czwarte, i to jest niezbędne, regularne badania ginekologiczne. Nie czekaj na objawy, kochanie. Zapobieganie to potęga. Wiele kobiet przechodzi łagodne infekcje bez wyraźnego dyskomfortu, a mimo to zmieniają one poziom P H i wytwarzają nieprzyjemne zapachy, które wpływają na intymność i pewność siebie. Kontrola co sześć miesięcy lub raz w roku zapewnia bezpieczeństwo, wiedzę i pewność siebie. Kiedyś pracowałam z parą z Hiszpanii, która była na skraju rozwodu z powodu problemów z intymnością. Przyczyna? Niezdiagnozowana bakteryjna waginoza, która napawała ją wstydem. Po leczeniu na nowo odkryli iskrę, którą uważali za straconą na zawsze. Komunikacja medyczna to miłość do siebie. I wreszcie numer pięć. Ta, która zmienia wszystko. Twoje zdrowie emocjonalne i psychiczne. Stres, lęk, słaby sen – wszystko to zaburza gospodarkę hormonalną. Wpływa na równowagę P H, naturalne nawilżenie, a nawet pożądanie seksualne.
Czy zauważyłaś, jak wszystko płynie lepiej, gdy jesteś spokojna i szczęśliwa? To nie przypadek. Mężczyźni czują, gdy kobieta jest w zgodzie ze sobą, gdy dba o swoje ciało, umysł i ducha. Medytacja, ruch, odpoczynek, czas dla siebie. To nie luksusy, to magnes. Kobieta, która stawia siebie na pierwszym miejscu, staje się nieodparta. Zanim się pożegnamy, zapraszam do subskrybowania kanału Amoren Historia, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Do wszystkich moich wspaniałych subskrybentów, którzy są już częścią tej społeczności, dziękuję wam z całego serca. Wiecie, że osobiście poświęcam czas, aby odpowiadać na wasze pytania i troskliwie was wspierać. Możecie śmiało pytać o wszystko w komentarzach. Specjalne pozdrowienia dla moich wspaniałych obserwatorów z Peru, Ekwadoru, Wenezueli i Stanów Zjednoczonych. Czytam was, widzę was i doceniam. I jedno ważne przypomnienie. Zwracajcie uwagę na to, czego słuchacie. Tylko tutaj, na Amoren Historia, znajdziecie moje autentyczne treści. Jest tylko jedna. Doktor Paulina Castagna. Która z tych wskazówek najbardziej do was przemówiła? Dajcie znać w komentarzach. Z jakiego kraju oglądacie? Czego się dziś nauczyliście? Uwielbiam was czytać i być blisko każdego z was. Udostępnij ten film znajomemu, który potrzebuje go usłyszeć. Do zobaczenia w następnym filmie. Z wielką miłością. Pa!